Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest dziesiąty dzień lutego, to jest środa, a ja Was zachęcam i zapraszam do luknięcia w linki w opisie. Look to description below, linki macie, więc nie zaglądajcie. Dzisiaj książka, która ma adaptację filmową, przynajmniej jedną, a będzie miała kolejną adaptację, którą zapowiadają. Tutaj mówię o Doktorze Dolittle. To jest oczywiście cała seria książek, yy, która ma pięć tomów. pięć tomów Wam pokazuję. pięć tomów. Yy, I w zasadzie oczywiście tutaj polecam szczególnie tą pierwszą książkę, bo wczoraj była książka bardzo ciężka, bardzo trudna, nie dla każdego, tak jak ładnie powiedzie, powiedział jed, jeden z naszych forumowiczów na Discordzie z grupy Rydze Ryca, który oczywiście link w opisie, powiedział, że Silmarillion, Silmarillion, Silmarillion jest taką Biblią, no Biblią wręcz Śródziemia i bardzo trudno ją się czyta i no, no przyznaję się bez bicia, no bardzo trudno się ją czyta, ale niesamowita jest książka i, i oczywiście wczoraj o niej było, a dzisiaj książka łatwa, książka przyjemna, książka, którą się łatwo czyta i w zasadzie ktoś się pyta, no chcę zacząć czytać, chcę w zasadzie e, jakąś książkę przeczytać, no ale nie chcę, żeby to była ani kolumbryna, ani dużo, ani trudno, ani w ogóle. Łatwo, cienko i przyjemnie. No to to jest książka, która no, przedstawia w zasadzie wszystkie, wszystkie te cechy w jedny. No oczywiście to jest, do, to jest właśnie <laughs> przysłowiowy doktor. Zacznijmy od tego, że do filmu z Eddiem Murphy, kilka nawet filmów było z Eddiem Murphy, który właśnie był doktorem Dolittle. No do tego, do tej pory myślałem, że doktor Dolittle wygląda tak jak ten tutaj pan, czyli łysy, staru, starutki z, brad, z białą brodą. No i, no i się okazało, że nie, że jest czarnoskóry. No ale dobra, ja się śmieję, to wiem, to są prawa, prawa w zasadzie Hollywoodu i tutaj nie powinniśmy w zasadzie kaprysić, ale i tak według mnie bardzo dobrze Eddie Murphy przedstawił ten humor zawarty właśnie w Doktorze Dolittle. Sama książka jest dość łatwym językiem pisana. Są w miarę duże te litery. Wszystkie rzeczy, które byście, których byście mogli nie zrozumieć, bądź są dla was niezrozumiałe, są, są wytłumaczone na dole. Wam podam przykład takiego właśnie, że no znaczy w tej wersji jest to, że, że właśnie na samym dole są te przypisy, ale zapewne jeżeli w oryginale, no, to jest dość stara książka, bo jest to książka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, co wam też pokażę. Pierw wam właśnie pokażę, z którego to jest roku, a później może znajdę jakiś przykład. O, tutaj jest na, wszystko napisane. Powinno być. Zoomuj się. Nie chcę się zoomować. Jak widzicie, to ok. O, przy okazji też jest tutaj jest gwiazdka i wytłumaczone jakieś tam słowo. To jest książka dla zaczynających czytać, czyli tam dwunastolatków, trzynastolatków, jedenastolatków, dziesięciolatków. No to jest typowo taka książka, y, którą może zacząć czytać każdy, niezależnie od wieku. No i są, jest masa, masa różnych takich bardzo śmiesznych, bardzo śmiesznych rzeczy, które właśnie się, się dzieją właśnie w, nie, nie tylko w tej historii, ale i w innych, w innych książkach. I w zasadzie, jeżeli przeczytacie jedną, to zaręczam wam, że będziecie wręcz chcieli przeczytać kolejne tomy. I to nie jest tak, że, że och, będzie, że będziecie musieli, bo, no, bo to nie jest, z tego co pamiętam, lektura szkolna, a jak jest, no to troszeczkę słabo, no ale zaręczam was, wam, że warto przeczytać tą książkę. I, i w zasadzie jak ja byłem w szkole, no to w zasadzie zawsze sobie wyobrażałem te wszystkie przygody i że też potrafię rozmawiać ze zwierzętami. I nieraz dochodziło do bardzo śmiesznych sytuacji, jeżeli chodzi właśnie Po przeczytaniu oczywiście tych te, książki doktor Dolittle i oczywiście wszystkich, cały, wszystkich jego kontynuacji. Zacznijmy od tego, że tak jak, że czemu warto przeczytać tą książkę. Książka sama w sobie, sama w sobie jest historią, jak to powiedziałem i powtórzę jeszcze raz, bardzo, bardzo prostą. Jednakże mimo wszystko jest to taka, pro, taka przygoda, bardzo taka wes-, miła, od, odciągająca od nieprzyjemności tego świata, odciągająca od tych wszystkich kłopotów, pokazująca, że można w zasadzie żyć lepiej, że można w zasadzie, yy, znaczy lepiej, że można żyć dobrze mimo problemów, które cię atakują, bo doktor też ma masę problemów i w każdej książce jest inny problem, w każdej książce jest zawarty inna, inna tak naprawdę pro-, problematyka doktora z, i ze zwierzętami i z ludźmi. Z, dużo ma więcej problemów z ludźmi niż ze zwierzętami i można się utożsamić z, z doktorem, który naprawdę ma złote serce i naprawdę potrafi wyjść z każdego problemu obronną ręką i w zasadzie wcześniej czy później każdy, kto właśnie ma gorszy dzień, każdy, kto ma jakiegoś doła, no to polecam mu jak w dym przeczytać właśnie troszeczkę właśnie doktora, uśmiechniecie się. Dla was to jest właśnie książka taka radosna, taka pełna słońca. Możecie sobie pośmiać się, sobie powspominać wasze no, stare, dobre czasy, kiedy wszystko było prostsze, kiedy wszystko było milsze i kiedy wszystko było jakieś takie inne, jakieś takie bardziej zrozumiałe. Dla was właśnie doktor Dolittle i jego zwierzęta. Według mnie pozycja obowiązkowa dla tych, którzy zaczynają y, czytanie i nie chcą się oparzyć, chcą się wyluzować z książką i chcą po prostu spędzić miło i przyjemnie sobie dzień, popołudnie. No to jest, to jest typowo dla was książka. To jest typowo, a potem oczywiście zaręczę was, że utopicie się w, w reszcie jego, w reszcie książek. No i będziecie smutni pod sam koniec. Taka troszeczkę Smutek wam, was opanuje przy tej książce i przy ostatniej stronie, tak? Tak, przy ostatniej stronie was opanuje smutek i to wam zaręczam was. Dlatego bardzo, bardzo, bardzo nie chciałem nigdy przeczytać tej ostatniej książki, ale no niestety przeczytałem. Dobra. To by było na tyle, więc nie bądź hajka, zostaw lajka, nie bądź huba, zostaw suba i komentujcie, subskrybujcie czerwone-białe guzik na czerwonym tle na kanale i pod tym filmem też kciuki w górę, a ja wam wszystkim bez żadnego wyjątku mówię szczere i wyjątkowo dzisiaj radosne i uśmiechnięte hej!